Hej, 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 z tej strony Chita. Jak co tydzień mamy odcinek aktualizacyjny. Niestety nie ma żadnej wiadomości, słuchajcie, nie wiem dlaczego. Odpaliła mi się gra, ale nie mam żadnej wiadomości tutaj ogólnej. I co będziemy robić dzisiaj? Dzisiaj są dwa nowe koniki i pasujące do nich zwierzaczki. W związku z tym, słuchajcie, kupujemy kodem do ignorowanych tutaj. Ten ciemniejszy, ładniejszy, ale i tak mi się oba nie podobają za bardzo. Takie sobie, takie sobie. Miałam nadzieję, że będą lepiej wyglądać. I tak lepiej wyglądają niż na filmikach. No ale nic, do kolekcji. Jestem kolekcjonerką, więc kupuję do kolekcji. Kupuję tego, Petrę. O Boże, ja nie mam dla nich imion. Jest tutaj na przykład rock albo stone, runa jest. Rune dragon, nie. Rune ember? Jakby ją nazwać? Rune fire? Runiczny płomień. Niech będzie runiczny Rune Fire i Ember Rune. Fire, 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 fire. Rune. Gdzie jest fire? Matko, nawet nie wiem, gdzie jest F, fire. Rune fire. Runiczny ogień. No nie? To będzie nasz pierwszy koń. I teraz drugiego, drugiego, drugiego. Kupujemy drugiego. Dobra, i teraz jeszcze tego ciemnego. A, i ty będziesz na przykład Blackfire. Kup konia. I też będziesz Fire albo Flame. Black Flame. Jest black w ogóle. Można black dać. Blllllll. Nie ma. Blue bow. No to będziesz rune. Będzie flame i fire. Runiczny płomień, runiczny ogień. Run, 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 run. Gdzie jesteś? Runiczny płomień i runiczny ogień.
Tak jest, Rune Flame. Okej. Dobrze, mamy oba konie. Mamy oba konie kupione. To brakuje nam jeszcze tylko zwierzątek. Zwierzątka też no, do kolekcji kupimy, chociaż uważam, że słuchajcie, są stanowczo za drogie. Zobaczcie, aż 400 starcoinsów za jedno zwierzę. Trochę ich powaliło. No ale do kolekcji, więc zapłać starcoinsami. I jeszcze tego drugiego. I zapłać starcoinsami. Tak jest. Słuchajcie, mamy wszystko. Idziemy zmienić kunia. No to się tepniemy. Idziemy zmienić kunia. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że zestawu ciuszków nie będziemy zmieniać, tylko i wyłącznie konia zmienimy. Także zdejmujemy ciuszki, zdejmujemy ciuszki, ciuszki i ciuszki. I idziemy szukać naszych kuni nowych. Tak jest. Są tutaj w ostatnich. To przeniesiemy je. Damy tutaj tego i tutaj damy tego. O, będzie lepiej. Tak jest. Zobaczcie. Bardzo ładnie wyglądają tutaj. Niestety na szkielecie Clydesdale'a, więc już wiem na pewno, że nie będzie to za fajnie wyglądać, jak się będzie poruszać którykolwiek z tych koni. Ustaw konie, dokładnie. I bierzemy, najpierw może tego weźmiemy. Runefire, runiczny płomień. Tutaj by zielony pasował. No ale dobra, mamy już taki, to taki nałożymy mu zestaw temu konikowi. Coś mi tutaj nie pasuje z tym. E? A gdzie moje lepsze podkowy? O, o. Nie wiem, gdzie moje lepsze podkowy. Bo to jest sprzęt dla początkujących i to jest sprzęt dla początkujących. Czy ja sprzedałam najlepsze podkowy? O ja pierniczę. Nie gadajcie mi, że sprzedałam najlepsze podkowy.
Sobie chyba jajca robicie. Tu nie ma. Lol. <laughs> Dobra. Kiedy indziej się nimi zajmiemy. Bo wiem, że zdejmowałam je i mogłam sobie coś pomylić. Jeszcze zobaczymy sprzęt. Tu, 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 tu. <laughs> Chciałam sprzedać, słuchajcie, najlepsze podkowy. <laughs> Lol. Nie, są chyba. Są te takie gorsze. To są te takie gorsze, no ale dobra, lepsze te niż żadne. Dobra, na razie je odłożymy. Dobra. I zobaczymy, jak on będzie wyglądać. Mamy tutaj Kiwika. Och, jak się słodko myje. Nie, Kiwik fajnie wygląda. Wyjdziemy, zobaczymy sobie. Okej. Jak wyjdzie, to ten Clydesdale wygląda w ten sposób. Spoko. Spoko. Wygląda tak. Powiem wam, że w tej maści on lepiej wygląda niż w tej maści magicznej. Przynajmniej mi się lepiej podoba. Tak sobie galopuje. No typowe ruchy Clydesdale'a. Nie ma szału, ale też nie ma tragedii. W tej maści, powiem wam, bardziej mi się podoba niż w maści tej magicznej. Jeszcze zobaczymy, wyciągniemy Kiwiczka. Kiwiczka wyciągniemy tędy. Okej. Gdzie jesteś, Kiwik? Dobra. Idziemy do magicznego miejsca, czyli do namiotu. Pojedziemy z tym kiwiczkiem i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w zestawie. Teraz tak. Koń kosztuje 750 starcoinsów, jak widzieliście. Królik kosztuje 400, więc w sumie, żeby zestaw mieć koń plus królik pasujący do niego, musicie zapłacić 1150 starcoinsów. Czy to się opłaca? Słuchajcie, tak, pierwsze moje wrażenie póki co, to nie. Jeżeli nie jesteście tak jak ja kolekcjonerami, że po prostu kolekcjonujecie te wszystkie konie, te wszystkie rzeczy, to w moim odczuciu nie bardzo się to opłaca.
Chyba że jesteście jeszcze bardzo dużymi miłośnikami albo koni magicznych, albo Clydesdale. No to wtedy też może jeszcze się by wam opłacało, no ale to co każdą cenę byście pewnie wtedy zapłacili. Tak sobie wygląda razem z króliczkiem. W ten sposób to wygląda, słuchajcie. Ła! Padłam na drzewko. Więc no, takie trzy przypadki, kiedy byłoby to opłacalne kupienie tych koni, to jeżeli kolekcjonujecie, jeżeli bardzo lubicie Clydesdale albo bardzo lubicie magiczne konie, no to okej, wtedy tak, ale <laughs> zobaczcie, ten ogon tragicznie wygląda. No jest tak specjalnie zrobiony, żeby wyglądać jak trawa chyba. A, dobra, dobra, no to okej, no to zwracam honor. Zwracam honor, on jest tak postrzępiony, żeby wyglądać jak trawa. Dobra, to zobaczmy teraz drugiego. Tutaj będziemy się zmieniać teraz z powrotem. No ta moim zdaniem ładniejsza jest maść niż ta magiczna. To chyba polegało na tym, żeby magiczna maść była ładniejsza od tej zwykłej. No ale dobra. Nie wiem, bardziej mi się podoba ta maść niż ta magiczna na tym koniu. Jeszcze zobaczmy tego drugiego paskudę. Drugi paskuda. Drugi paskuda jest tutaj. Zdejmiemy wszystko. Dobra. Niech na miejsca trafiają. Ustaw konie, tak. Okej. Uhuhu. Ten mi się zdecydowanie bardziej podoba. Słuchajcie. Zobaczcie. No zdecydowanie bardziej. Ale nie podoba mi się, widzicie to rozciąganie na szyi. Tutaj tekstury. Tak sobie to wygląda, bo zobaczcie, on ma tutaj takie kryształki i te kryształki są akurat w tym miejscu i to brzydko wygląda, jak on się tak rozciąga. O matko. Ten jest zdecydowanie moim zdaniem ładniejszy. Weźmiemy jeszcze strój mu nałożymy. To sprzęt dla początkujących. Dobra, od razu wyrzucimy. To i to jest króliczek do niego pasujący. O Boże, słodciutko się myje. Dobra, wychodzimy. Zobaczymy, jak on wygląda Kurczę, ta maść jest ładniejsza od magicznej. Jejku, widzicie? Ma warkoczyk. Ma ładny warkoczyk fioletowy. Zdecydowanie jest moim zdaniem ładniejsza ta maść niż magiczna. Bardziej mi się podoba. No sorry. Jeszcze wyciągniemy kiwika. Wyciągniemy kiwiczka. Jest króliczek. Lecimy, zobaczymy. No i się zmienia. Uwaga, pyk. Zmieniliśmy się. Typowe ruchy, ogólnie animacje, no Clydesdale'a. I teraz zobaczmy ten ogon. Tutaj też jest ogon taki postrzępiony. No nie bardzo mi się tak... Jeszcze tamto mogło wyglądać po prostu jak trawa. Ale tutaj taka postrzępiona końcówka ogona, no nie bardzo. Chociaż... Nie, no nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Myślałam, że wiecie co, z tą teksturą będzie gorzej. Ale one są strasznie płaskie, te tekstury. No nie, no takie sobie. Powiem wam, te magiczniaki, biorąc pod uwagę wszystkie konie, to są spoko. Ale biorąc pod uwagę magiczniaki, które do tej pory robili, to są bardzo słabe. W moim odczuciu najsłabsze magiczniaki, które do tej pory wyszły. Wszystkie pozostałe magiczniaki zdecydowanie bardziej mi odpowiadają, ale to tak jak każdy ma własny gust. To, że wam się na przykład to podoba, to wiecie, no to macie prawo do tego. No mi nie bardzo, to nie są konie w moim guście, tak, że takie skałki, kamienie, tym bardziej, że te skałki, żeby one, ale zobaczcie, one są całe płaskie. Nie dadzą rady inaczej zrobić tego. I tak samo w ogonie niby ma kryształki, ale tego wcale nie widać, że ma te kryształki, bo to jest takie po prostu płaskie narysowane. Nie. No nie, no nie bardzo, nie bardzo sam. Pomysł jest sam fajny, tak? Ale wykonanie za dużo może oczekuje. W każdym razie to by było na tyle w aktualizacji dzisiejszej. My się widzimy, słuchajcie, na live'ie, gdzie będę trenować te konie. Najprawdopodobniej live będzie na YouTubie. A teraz z wami się żegnam i do zobaczenia. Pa, pa za tydzień!